Tu jestem, nad jeziorem Godziszewskim, tuż koło Godziszewa. I choć ten film powinien zacząć się w Mikoszewie, to lało tak, że nawet nie chciało się wyciągać telefonu. Dlatego z przejazdu od Mikoszewa do Tczewa, do moich przyjaciół, mam tylko jedno zdjęcie holenderskiego domu. 13:30, w końcu przestało padać. No i trzeba podjąć jakąś decyzję. Przestało padać, zaczęło wiać, ale nie bardzo mocno. Jezioro za mną spokojne. No i trzeba podjąć decyzję. A decyzja wygląda chyba tak. 13:30, o 15:30 już trzeba szukać jakiegoś miejsca do zatrzymania się, nie chcąc jeździć po ciemku. Więc chyba nie warto się ruszać. Chyba nie warto się ruszać. Wykorzystam pozostały mi czas przy dziennym świetle na kawę, na jedzenie, które na szczęście mam. Jakieś przeczucie. Zakupiłem więcej. Aczkolwiek jutro święto wielkie w Polsce i nie wiem, czy jutro mi się uda kupić coś do jedzenia. No zawsze pozostają stacje benzynowe, więc dam radę. Jutro, o ile cośkolwiek jest pewne, no to już na pewno stąd pojadę. Natomiast dziś ten słoneczny dzień, słoneczny, <laughs> resztki dziennego światła, czyli jeszcze te 2-3 godziny, wykorzystam na kawę, na jedzenie oraz na drobne prace przy rowerze. Wczoraj kupiłem sobie łańcuch, kupiłem też dodatkowe oświetlenie. Coraz więcej ciemności. Co ja mam z tym językiem polskim ostatnio? Słuchałem dzisiaj o objawach wylewu i bełkot jest ponoć pierwszym objawem wylewu. Czy ja mam wylew? Chyba nie. Więc tak, założę sobie łańcuch, założę sobie dodatkowe oświetlenie i spędzę tutaj nad jeziorem jeszcze jedną noc. Jutro dzień będzie pochmurny, ale nie będzie padać. Przynajmniej nie na tyle, żeby to było jakieś bardzo uciążliwe, więc jutro pojadę dalej. Kierunek środkowy wybrzeże, a więc póki co na zachód, Koszalin, Gąski. Zobaczymy.
Niewiele mam materiałów z tej jednodniowej podróży, no bo tylko wczoraj po wizycie w Tczewie, wczoraj chwilę jechałem, ale była to krótka chwila. Zrobiłem tylko 20 km przy pięknej jesiennej pogodzie i nie chciało się. Chciało się robić zdjęcia, chciało się obserwować cudowne kolory. Chciało się poczekać, aż otworzą sklep rowerowy, żeby kupić niezbędne części. Dlatego materiału jest niewiele i oczywiście miałem zamiar zrobić filmik dopiero jak tego materiału trochę się uzbiera. Ale w sumie teraz dogadałem 3 minuty i mogę Wam coś posłać. Będą ładne ujęcia jesienne. Trzymajcie się. Dopadła mnie klątwa pięknego jesiennego dnia. Jest tak piękna pogoda, że nie chce się jechać. Chce się siedzieć i chłonąć słońce. Ile ja do tej pory przejechałem? No, z 10 km. Zatrzymuje się to chwila. <clears throat> Zrobiłem zakupy w sklepie rowerowym w Tczewie. Trochę mi to zajęło czasu, bo musiałem poczekać, aż otworzą sklep. A teraz sobie niby jadę, ale bardzo, bardzo nieśpiesznie. Dochodzi 13. Niestety przestawili czas i szybko robi się ciemno. Szkoda, bo ten dzień mógłby trwać znacznie dłużej. Nie będę się śpieszył.
Witam moi kochani w ten wtoreczek, a tak jakby piąteczek. Z namiotu już 9:30, a ja siedzę w namiocie w strugach deszczu. Wczoraj prognoza pogody była mocno optymistyczna i przewidywała deszcz przez cały dzień. Dzisiejsza prognoza pogody jest jeszcze bardziej optymistyczna i przewiduje deszcz tylko do południa. Więc kto wie, może się stąd ruszę. Ale nie chce mi się wychodzić z namiotu, składać wszystkich rzeczy w strugach deszczu. Może gdybym miał poskładane i był już ubrany w te wszystkie folie i nieprzemakalne worki, to bym z radością jechał. Ale ponieważ nie jestem i musiałbym to zrobić, to siedzę w namiocie i czekam. Albo aż przestanie padać, albo aż nastąpi kolejny jutrzejszy dzień, w którym padać nie będzie. Dzień dobry. To żyje!